Bo musi być tak upuszczony,
Czuwajcie, witajcie. Ostatni raz z cepem robiłem, jak miałem sześć lat.
tak upuszczony ten bijok, że musi on ino, żeby nie tak, o, i by, bo nic z tego.
Zaraz zobaczę. Spróbuję. Słuchajcie, naprawdę, to jest dla mnie
Już coś tak. Postawę prosto, tak, lekko przypięta, żeby była siła lepsza.
prosta.
O, już podskakuje zboże. Słoma jak już szybko, to znaczy, że się dobrze bije.
Dziękuję. Zaraz zobaczę, czy coś tutaj w ogóle...
O, jak nie było wymłócone, to tam coś wyleciało na pewno.
Coś tam wyleciało.
No jest, jest, nie ma co tam gadać.
Wiele nie... Słuchajcie, znajdujemy się we wsi Łopuszna. Już jeden film tutaj robiliśmy. Przed starym dworem, który pamięta czasy Tetmajerów. Gdzie jest taki festyn zorganizowany i między innymi, słuchajcie, robienie cepem, machanie cepem.
A zawsze to i zawsze nie szturchnąłem do dziury, bo to odbije mi wtedy.
Nie było to proste. Ci, którzy mówią, że to jest proste jak yy, walenie cepem, powiem wam, że nieprawda.
Żeby ten, ten bijok nie dał naszą słomę. I nigdy tak, wzdłuż i no w poprzek słomy. No bo wtedy pomiędzy słomę to wszystko zaprzęci, a nie odbije.
Słuchajcie, to jest takie autentyczne popularyzowanie historii, nie tej he- historii wielkiej, heroicznej, a może właśnie heroicznej, bo codziennej, wykonywanej, związanej z utrzymywaniem ludzi przy życiu. Posłuchajcie, tak naprawdę najważniejsze było to, że po tych zbiorach trzeba było zebrać w tych budynkach gospodarczych, w spichrzach, w drewutniach tyle rzeczy, żeby przetrwać zimę. A wiecie, kiedy było najgłodniej na wsi polskiej i czasami w dworach? Na przednówku. A kto to pamięta, co to jest przednówek? Tak naprawdę przednówek to jest ten czas od końca marca do początku maja, kiedy nie było co jeść. Pozdrawiam Was z Łopusznej. Czuwaj.